Pan jest takim streamerem?
No, ma trochę.
Czy Google Maps nagrywają nowe ścieżki?
<laughs> Właśnie, bo przeglądaliśmy ulicę ze Street View i był widok. Jak się w dół spojrzało, to już jest kask skutera.
Na kask.
Kwintesencja Sajgonu. Jak dziwi, że ludzie w taki tłok i w takie ulice jeżdżą Porsche na przykład. Czasem się zdarza jakiś taki samochód wypasiony. I co ciekawe, te auta wcale nie są aż tak obdrapane, jak mogłoby się wydawać. Oni naprawdę tutaj bardzo uważnie jeżdżą na to, jakie mają warunki. Przyszliśmy na stację autobusową.
Twój? Otwierać najpierw? Czy chcesz ty otworzyć?
Dobrze. Ty otwieraj.
Ja?
Zrób unboxing. Dostaliśmy prezenty od Coffee Coffee. O, zostawiliśmy im...
Słodycze w podziękowaniu.
Tak, nakupiliśmy im siatę słodyczy w podziękowaniu za bardzo miłe traktowanie nas. I <laughs> pani nam na szybko też coś tutaj wymyśliła. Ciekawe, co to jest.
No, <laughs> nie wiem co to.
<laughs>
Jakaś przywieszka.
Breloczki słodkie.
<laughs> Grej, to jest twój, a mój jest tutaj.
I zapakowali <laughs> takie prezenciki świąteczne.
Tak. Ale ładnie zapakowany. Żania mi się tutaj co chwilę zaczepia o coś.
Żania, nie rozrabiaj.
Tak.
<laughs> Śmieszne. Czekamy na nasz autobus pod choinką.
Ja sobie już to gdzieś może tutaj przypnę.
Jesteśmy teraz w autobusie tranzytowym, który dowiezie nas do autobusu docelowego, którym będziemy jechali 7 godzin.
Tak, i pozwolili nam wziąć trochę więcej bagażu za to, że zostawimy recenzję, że super transport <laughs> i że wszystko jest okej.
Ponad.
I tutaj w ogóle dużo osób tak robi, że jak pytamy i mamy nadbagaż, mamy coś więcej niż moglibyśmy mieć, albo chcemy coś więcej niż można, to jeśli zostawicie łapkę w górę, to jasne, damy, zrobimy, możecie.
Zapytaliśmy, jak wystawicie dobrą recenzję, to spoko.
To wszystko można za dobrą recenzję.
No i przed chwilą gadaliśmy z gościem, który mówi, że mieszka w Nha Trang i mówił, że poleca nam to miasto, także myślę, że będzie fajnie.
Mieszkał, bo teraz mieszka w Kanadzie, tak?
Nie, on się pochodzi z Kanady, z Vancouver.
A, okej, odwrotnie.
Pochodzi z Vancouver, a teraz mieszka w Nha Trangu.
I też mój nam polecał.
Pan ciągnie rower na skuterze.
Tutaj są wszelkie kombinacje. Wczoraj widzieliśmy, jak gość na rowerze wiózł skuter.
Tak, odwrotnie tutaj rower przywiązany.
A tutaj akurat ciągnie rower na skuterze. Jesteśmy na dworcu autobusowym. Jest wielki, wygląda w ogóle jak lotnisko. I szukamy naszego busa dużego. Masz to?
Tam.
No to chodź, może zapytamy kogoś.
No chodź, tylko ja nie zabrałam rowera.
Nie wiem, czy nie czeka. No wiem, wiem. Już chowam kamerę i lecimy z tymi tobołami.
My friend. Better.
Marta?
Tak?
On ci coś pokazuje.
To tam, okej. To trzeba plecaki do bagażu.
Dobra, w tym busiku to wygląda tak, że my mamy leżankę tutaj i jest taka niby na dwie osoby, ale trochę rozmiar dziecięcy.
Trochę tak.
A pod nami ktoś też ma leżankę. No i zobaczymy. 7 godzin, co?
No już nie, bo godzinę to jechaliśmy tutaj.
No dobrze.
Mam nadzieję, że
6. Dobra. Telewizorek. Może później coś pooglądamy. No i leżymy na górnym piętrze, więc może lepsze widoki będą. A trasa z 6-7 godzin. Powinniśmy być koło godziny 21. Krajobraz się powoli zmienia na bardziej górzysty. Dojechaliśmy już do Nha Trangu.
Welcome in Nha Trang.
Welcome. Podróż całkiem przyjemna, szybko minęło. Te autobusy leżące to jest game changer.
I jest godzina, która? 20? 19?
No, 19:30 podejrzewam gdzieś.
19:27. Jesteśmy już tutaj z 10 minut, a mieliśmy dojechać przed 21, także Także bardzo dobrze.
Tak, i tutaj zdecydowanie przyjemniej ulice wyglądają, nie masz takiego tłoku, ruchu.
No i bardziej tak
Cywilizowanie.
cywilizowanie, <laughs> o ile można to tak nazwać. Wzbudzamy podziw, że wytrzymaliśmy tydzień w Saigonie.
Z paroma osobami gadaliśmy, to się naprawdę dziwili, że chciało nam się tam tydzień siedzieć. Ja to nagrywam.
Hello!
Hello!
<laughs> Hi!
<laughs> O, tutaj ogromna różnica względem Sajgonu, naprawdę.
No tak.
Zupełnie co innego. Dużo fajniej to wygląda. Może się tu odnajdę.
Kurczę, no tutaj hotel na hotelu jest.
No.
O, tu jak ładnie.
Ale co ciekawe.
Nie, no tutaj to się nie będę bała jeść.
To jest wietnamska Kalifornia. Lucky Sun?
To jest nasz?
Nie, my do Sun Kiss. Chyba mam nadzieję, że dobrze wpisałem adres. Sun Kiss Hotel. Dobra, tu trochę boczną uliczką, ale nas pan dowiózł.
Ua.
To wygląda jak nasz hotel. Tu jesteśmy już w nowym hotelu w Nha Trang.
I wydaje się, że nie ma karaluchów.
I najfajniejsze jest to.
Poza brudnymi oknami mam widok na morze.
Jesteśmy dosyć wysoko, bo na 8. piętrze, ale nie jest to wiadomo najwyższe piętro.
Idziemy jeść. Jedliśmy ostatni posiłek o godzinie 10, a jest 20:30.
No, jakieś tam jeszcze chrupki w autobusie średnie były.
Obrzydliwe były. <laughs> Ale były, no.
Niestety swimming pool będzie dopiero 15 grudnia otwarty. Tutaj w hotelu ładnie prezenty już czekają na grzeczne dzieci. Kotek wita gości. Wyjście z hotelu do takiej ulicy mało, mało estetycznej.
Średnie. Bo my w drugiej linii jesteśmy po prostu.
Tak, jesteśmy jakby w drugiej linii, ale to jest ile? Z 50 metrów może od morza.
Hello.
Hello. No, thank you.
No, thank you. Thank you. Właśnie idziemy na jedzonko, zaraz myślę coś znajdziemy pysznego.
Musimy mydło inne kupić.
Tak, bo mydło jest takie typowo najtańsze i to z takich biedniejszych krajów, że ciężko jest je zmyć z rąk. O, owocki na każdym rogu. A może taki, zobacz. Ładny?
No, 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 ładny.
Ładny?
A jak ja wyglądam? Nie pasuje.
Jak Wietnamka, pasuje ci.
Jak Wietnamka.
<laughs> Tylko na porę ryżu cię zagonić?
Pole ryżu, uważaj.
Pole ryżu.
O, a tu są takie jeszcze.
A tu ktoś jeepa powiesił w sklepie.
Ty, ale słuchaj, my sobie musimy po jakimś kapeluszku kupić.
Chodź, bo z głodu umrzemy, zanim dotrzemy. Może być. Thank you. O, testujemy tunak? Tuang. Vietnamese cuisine. Słuchaj, możemy się podzielić spring rollsami.
Tak? No to ja ten.
Ale nie musimy.
Albo pumpkin so. O, dobra, to.
Bo dużo Rosjan tu jest. Do tego stopnia, że menu robią też po rosyjsku.
Myślę, że wydamy tutaj ile?
Ze 3 dychy od osoby niecałe. W miarę tanio jest.